O!
Świat o was zapomni, ale wy na zawsze będziecie razem. A teraz chodźcie za mną tam, gdzie czeka wieczny spokój.
Ładna pogoda, nieprawdaż?
Nic z tego nie wyjdzie.
Co za pogrzeb się szykuje?
Normalny. Jest trumna, żałobnicy, trup, to znaczy nieboszczyk chciałam powiedzieć.
Nieboszczyk, ale bez głowy. Bez głowy?
Nie ma tu czasem jakiejś
Mów do diabła. O Iwanie, jak ci grzeje jeszcze ten napój.
Och, zgadzam się.
Dlaczego, Małgorzata Mikołajewna?
Pan mnie zna, ale ja pana nie kojarzę.
Przysłano mnie do pani z misją.
Co to za żarty?
Jest bal u znakomitego cudzoziemca. I pani ma być na nim królową, jeśli tylko pani zechce.
Co za tupet? Straciciele w biały dzień. Proszę odejść, bo inaczej będę krzyczeć. Wezmę milicję.
Nie może się z panią skontaktować, ale to będzie kosztowało.
Mam dużo pieniędzy. Ten naszyjnik.
Mój szef gardzi mamoną.
Ją wydrukuję. Ta jest moja ulubiona ze wszystkich, co napisałaś.
Poszedłem do redakcji, ale tam moja opowieść o ponczuszy pływacie nikomu się nie spodobała. Powiedzieli mi, że jeżeli chcę pisać nadal, to tylko to, co będzie korzystne dla władzy.
Nie przejmuj się, królowo. Są jeszcze ciekawsze postacie. O, na przykład widzisz, królowo, tego seniora? Tylko popatrz dyskretnie.
No i co z nim?
On natomiast był kochankiem królowej. Nie lubił trójkątów, więc otruł swoją żonę.
Tu już jesteś.
Królowa jest zachwycona. Jesteśmy zachwyceni.
Wtedy wszystko się zmieniło. Przestałem pisać w ogóle, znienawidziłem swoją opowieść, a ona...
Na co wy czekacie? Puść mnie.
Do psychiatryka.
Do szpitala psychiatrycznego.
Nie, dziękuję.
Biedny alkohol, królowo.
Proszę, napij się, kobieto. A jednak ci wszyscy goście przeczą pańskiej teorii. I ty też sobie przeczysz, Michale. A teraz niech tak się stanie. Pan odejdzie w niebyt, a ja z przyjemnością wypiję za byt z kielicha, którego przekształcisz.
No to w Moskwie już byliśmy, a teraz gdzie?
Polska! Nie, Warszawa? Katowice. O, bliżej, Suchar. Tak, do Sucharskiego tym razem. No i
Twój grzech jest wybaczony. Więcej nie będziesz musiała otrzymywać tej chusteczki.
Naprawdę? Dziękuję. Pamiętaj, jestem Frida.